China City to miasto znajdujące się w Chinach. Powstało przez Chińczyków mieszkających w U S A, a dokładnie w Los Angeles. Dlatego China City jest takie podobne do L A. A oto i on. Zenfin. Mieszka on w China City. Lubi sporty ekstremalne. A oto jego najefektowniejsza z akcji. Skok z największego wieżowca w Chinach na spadochronie. O tym wyczynie mówił cały kraj. Wieżowiec ten nazywa się Olong Ung Heun. Na polski, Wielki Stróż strzeżący poległych podczas wojen gangów. Jak pięknie on leci, nieprawda? I otworzył spadochron. Teraz musi tylko wylądować. Koniec najlepszego jego skoku. Niestety parę lat później Zen zaczął kraść samochody nawet w biały dzień. Przez tą kradzież, którą zaobserwowała firma Chips and Rice, stała się cennymi dowodami dla policji. Później Zen zaczął zabijać ludzi dla pieniędzy. Le parkour. Tak nazywa się ulubiony sport wyczynowy Zena. Ten filmik trafił na YouTube. Nakręcił go przyjaciel Zena. Ichao. Tu widzimy, jak Zen skacze po osiedlu, w którym mieszka Ichao. Następnie wskakuje on na wyższy stopień, gdzie znajduje się miejska firma kamery i inne superbajery, która zajmuje się monitorowaniem miasta oraz jego strzeżeniem przez specjalną policję, która należy do tej firmy. A oto i siedziba firmy kamery i bajery. Kamera zarejestrowała Zena i dodała go do systemu. Zen ma przesrane u policji i u firmy kamery i bajery. Tym razem to koniec Zena. Zabija on dwóch gliniarzy, którzy wiozą dziwkę na posterunek. Zen kradnie radiowóz, następnie zawozi dziwkę radiowozem pod dom. W domu Zen uprawia seks z tą panienką bez żadnego zabezpieczenia. Następnie bierze łzy i zabija dziwkę.
A oto Zen i jego Harley, którego oczywiście ukradł. Zen wraca z restauracji, w której zjadł, a następnie okradł. Po drodze spotyka policję, ale udaje, że to nie on. Kurwa, co to za kartka? Słuchaj kurwo. Jutro przyjadą po ciebie dwa moi sługowie i pojedziecie starym perenialem do doków. Stamtąd popłyniesz do San Fierro. Pamiętaj. Jeśli coś pójdzie nie tak z twojej winy, to masz przesrane skurwysynie. Wiem, gdzie mieszkasz i zajebie cię skurwielu. Słuchaj ziom. Szef dał nam proste polecenia, jak mamy się z tobą obsługiwać. A oto plan, co robimy. Jedziemy do doków. Tam stoi kuter rybacki. Przepłyniemy nim ocean spokojny i trafimy do San Fierro. Później to sobie kurwa radź sam, ale my mamy się tobą zająć teraz. Naszym gównem, którym dostaniemy się do doków bez podejrzania glin, jest ten oto perenial. A teraz zapierdalamy. K A M A N. Jesteśmy w komplecie, no to zapierdalamy. I pamiętaj kutasku. Żadnych wybryków z bronią. Jeśli będziesz próbował nas zajebać, to nie martw się. My to zrobimy pierwsi. A oto instrukcja twojego zachowania. Kierujesz tym gównem spokojnie. Dojeżdżasz do doków. Tam jest nasz kuter, w którym jest kierowca. Przepływamy przez morze i jesteśmy w najlepszym kraju pod słońcem, czyli w Stanach. Kurwa, jesteśmy w tych jebanych w pęcherz dupy dokach. Teraz idziemy do kutru. Ten kuter chujacki jest na dole wraz z tym skurwielem, co ma nim kierować. Pam param pam pam param pam. Kurwa, a nie śpiewaj. Szkoda. Lubię tą piosenkę.
Ahoj! Jesteście gotowi na podróż do Stanów, która będzie trwała tydzień? Mam też zapas żarcia, picia oraz dragów, L S D, trawki i koksu. Wskakujecie do sflądrowanej przez rekiny beczki koksu. Dobra, weź spierdalaj z tymi tekstami. My tu musimy dostarczyć tajną broń szefa, ty kurwa o L S D gadasz jebany kutasie. Dobra, wskakujemy i płyniemy. Ej chłopacy, co tak wolno? Uważajcie, bo się spocicie, ha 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 ha.